Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, a to jest kolejny odcinek Feara. Na początku chcę powiedzieć, że ja po prostu poprzedni part to ja się tak wystraszyłem jednej rzeczy, dokładnie tego, że nie zapisałem audio. I cały ten ten poszedłby w piździec, bo potem chciałem wczytać grę, a nie było żadnych rzeczy. Na szczęście pomyślałem, kurde, może w Audacity jest to, że kontrol Z, nie? No i cofam, cofam cały czas, przy okazji zapisałem i odzyskałem. Na szczęście odzyskałem, wszystko jest ok, wszystko działa, tak więc możemy grać dalej, ale ile przy tym miałem nerwów, co się stało, rozmyślałem, jakby to tutaj przywrócić ten, a potem, a potem pomyślałem, kurde, może kontrol Z coś da. Okazało się, że dało i zarobiście, możemy grać dalej. Nie wiem, co bym zrobił, jak, jakby to nie działa. Okej. Ale dostali obydwaj, tak fajnie wbili się. Dobra. O. No. Tam. A, to skubaniec. Skąd? No. E? E? Tak jest. Zabity. Tak. Zabity. kontrol Z. Ja sobie tutaj zrobię zapisz grę w taki sposób. Yy, tak. Bo potem to mogę w ogóle nie wrócić i to by było najgorsze. Na szczęście. Szczęście wszystko się odzyskało. Jest. O, nogi. Widać nogi, są nogi. Tam się chyba nie da. Albo się da, to skubaniec. Boże, on rzucił chyba pod nogi? Uuu, nie ma. Dobra, pokupić. Po co było robić tyle haj? Chodź tu, chodź tu. Tak jest, dostał. A ten u, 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 skacze jak pól do rusałka. U, u, o, jeszcze tu jest. A to skubaniec, nie zauważyłem go. Zmarnowałem tyle amunicji, znaczy nie tyle amunicji, um, apteczek, żeby tu były. Wchodzę.
Tamtego też ubiłem. Trafiłem w ten, <laughs> przez przypadek. Potrzebuję pomocy. I need your help. Okej, jest tu gdzieś apteczka. Na gwałt potrzebuję apteczki. Okej. Są. Są, są, są. Jej. Udało się. Tam może na dole będzie coś jeszcze. Jest apteczka, jest. Moi mili, jest apteczka. Żyjemy, żyjemy. Tam też jest apteczka. Juuu. Ale go od tyłu wziąłem. Nie no. Full auto niekiedy się przydaje. Nie powiem. E, tutaj jeszcze jest apteczka, to też sobie ją wezmę. O, i nawet rzeczy. Idziemy.
We have an update on the situation at Armacham headquarters. A company...
Tyle żeś widział. Zapisywanie punktu kontrolnego. Pewnie się winda otworzy na stówę. O! Ładna broń. Zamiast tej.
We're taking fire! Get us the hell out of here! What's happening? Bishop's down. Repeat, Bishop's down.
A to skurczybyk.
That was A T C security. Are you sure? Oh yeah, I'm sure. Friendly fire? Didn't feel very friendly to me.
Ale duża przestrzeń.
I think that they were deliberately targeting Bishop. What the fuck is A T C doing? Guess they didn't trust him to keep his mouth shut about something.
Aha. Likwiduj zagrożenie ze strony.
God, I hope you're wrong.
Okej, jeden padł. Drugi padł. Jeszcze chyba tam gdzieś jest. Z czego się orientuję.
I see him!
Okej. Fajna broń.
Get down! This way!
Tu on, oni mają tą broń, tak? Nie, nie mają tej broni. Tak, bić się, bić się chcesz, bić się chcesz. Cwaniaku. Ale teraz zlamiłem dosyć często. Joj, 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 dosyć często, jak to powiedziałem. Mm.
Bishop has been neutralized. Flashlight! It was over there. He's over here! Oh!
Pozbierać nie chcę, tutaj jest to.
Everybody take cover! Ah!
Aha.
Bardzo. Idziemy dalej. Okej. Aha, tutaj tego zabiłem, tych dwóch.
All right.
Where is? Z tamtej strony? Chyba tak. Chociaż nie wiem, bo jak tutaj niby mam przejść? Aha, tak, ten. Dobra.
He's up. Ah!
Matko, nie rycz tak. Idziemy. Gaśnica, nic.
Ah!
Fuck!
Shit, your signal's breaking up.
Okej. Szem wpadł. Znajdź drogę powrotem do głównego budynku. Ale oberwało. Łohoho. Tam zapewne nie mogę iść. Tak więc gdzie? Gdzie? Tu. Idziemy. O, tutaj, hu, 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 co się dzieje? Dobra, zapisywanie punktu kontrolnego. Hmm. Tam coś jest? Się chyba wszystko zawaliło, nie? Tak. Trzeba iść tu. Znaczy zawaliło, tam nic nie było zawalone jednak. Nie tam. Nie tamtędy droga, nie tamtędy. A czy apteczka? Hmm. Jeszcze się nauczę gadać i będzie będę zamiast gadał apteczka, a apteczka. Dobra.
Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Mhm. Wow, palę się. No nie, no zabiło mnie, to nie wiem. O. Matkę, dopiero tu jestem. Mniejsza z tym. Potrzeby. Mm. Idziemy. No, jeszcze tu jest, dobra. Trzeba tu iść. Jestem. Aha. Mhm. Wszystko rozumiem. Hmm. Co, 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 co? Tu. O.
They left her in darkness. They left her to die.
Zapisywanie punktu kontrolnego. Mhm. Trzeba iść w górę czy w dół? Idziemy w dół.
Nie da się tam dostać. Niestety. Dobra, tutaj jakiś się przykręca chyba. dwadzieścia F P S ów. sto. Okej, go. W górę chyba. Chyba tak. <clears throat> No przecież ja tu byłem. No i, i co ja mam zrobić, co? Aha, chyba ponurkować trochę. Chyba trzeba ponurkować trochę. Jej, miałem rację. Dobra. Idziemy. Zapisywanie punktu kontrolnego. Następny. Nie wierz mi, że znowu tu. Hmm. Mam się wrócić chyba. Tak coś czuję. Chociaż. Tak. Nie. Nie. No to co ja mam zrobić? Znowu mam tam płynąć. Chyba tak. Lecimy. Płyniemy bardziej. Lecimy. No i... Aha, to. Winda, dobra. Winda się zrobiła. Okej.
No, rzuć. Jeszcze jeden. Okej. Po kłopocie. I idziemy. Hmm. No. O, szósty interwał.
Son of a bitch, I thought we'd lost you. While you were out of contact, I got a read on Fettel's transmitter. He's all the way on the other side of the research area from you. You're gonna have to hustle to intercept.
No.
They lost sight of Norton Mapes in this area. He can't get far with the elevators locked down. Understood. Take cover!
Już użyję tego. Wow. Zaraz użyję całej mojej amunicji. Nic nie będę mieć. Okej. Już mam tego sześćdziesiąt, na szczęście. Okej. Tutaj mogą być apteczki. Pozbieramy rzeczy. Tak jest, apteczka. Jedna styknie.
I've been trying to get through to Genevieve Aristide. She's the president of Armacham. I was able to confirm that she wasn't around when Fettel's men hit the compound, but I can't seem to track her down. Maybe she doesn't want to be found.
Mhm. Tak cię nie słuchałem. Okej.
Tam się nie da, więc trzeba na górę iść.
Hello?
Znowu ten grubas.
Who's that? Oh, it's you. Christ, I thought I was a goner.
Mister Mapes, you're still alive.
No thanks to you guys.
What are you doing here?
The, the elevators are offline, and those soldiers are everywhere.
Tam się nie da zabić.
Now, you've got to find the security office and override the lockdown.
You gonna stay put this time?
On my honor.
Dobra. Tu jest takie cięcie i od razu chcę powiedzieć, że w tym miejscu skończymy, ponieważ... E, przepraszam, że takie krótkie, ponieważ muszę coś jeszcze zrobić tam mm, u siebie na podwórzu i, i nie mam jak nagrywać dalszego części, muszę to teraz zrobić. Tak więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do następnych. Trzymajcie się. Cześć.